Moje koleżanki, podam przykład, o, ale ty super wyglądasz, nigdy nie wyglądasz na 51 lat i tak dalej. Ja mówię, no to na co czekasz? O nie, ja to nie mam czasu. I dla mnie to jest wymówka.
Tak, tylko ty masz już swój schemat, masz swoje produkty, ulubione posiłki, tak? I jak idziesz nawet na jakąś imprezę i wyciągasz swoje posiłki, swoje pudełka, nie do końca jest to aprobowane przez innych, albo to, że nie pijesz alkoholu i pijesz tylko wodę, tak? To jednak nie do końca ludzie potrafią sobie odmówić tego, że no super wyglądasz, ale jednak nie potrafię być w takim reżimie i mieć takie wyrzeczenia jak ty, żeby jednak osiągnąć ten sukces. Czy to jest łatwe na co dzień, czy...
Tak. Wiesz co, w moim wieku to już jest łatwe. Może młode dziewczyny by się tym przejmowały, ale nie, to też na pewno weryfikuje trochę znajomych.
Mhm. Mhm.
I jeśli ktoś naprawdę ci kibicuje, to nigdy tego nie skomentuje, a wręcz przeciwnie, będzie cię wspierać. Ale tak jak mówię, ja już pewnymi rzeczami się w ogóle nie przejmuję i dla mnie to jest, wiesz, niech sobie mówią, niech sobie, to jest moje zdrowie. I tak jak mówię, jeden dzień ćwiczeń to jest przedłużenie sobie życia tak naprawdę i to gdzieś na pewno ma odniesienie, ponieważ naprawdę czuję się świetnie, gdzie pomimo tego, że jestem po operacji kręgosłupa, mam dwie śruby w szyi, powinno mnie to gdzieś tam ograniczać, bo jednak są to ciężary, a wręcz przeciwnie, ja się czuję o niebo lepiej i mój kręgosłup zupełnie inaczej funkcjonuje niż funkcjonował naprawdę 3 lata temu.
Dokładnie. Tak.
Ktoś sobie może pomyśleć, że gadam pierdołę, ale tak nie jest. Także naprawdę to ma bardzo duży dla mnie jakby bardzo duże znaczenie.
Tak.